www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 15 kwietnia na porannej analizie technicznej. Oczywiście grupa Kryptospekulanci. Jeżeli chcesz dobrze tradować, chcesz z nami tradować, chcesz się nauczyć tradować, materiały szkoleniowe, codzienne live'y o 20, sygnały, moje pozycje, hodlowe pozycje, strategie, trading na żywo, jak jest coś ciekawego. Więc tu zapraszam Cię do grupy. Jeżeli chcesz się nauczyć analizować w taki sam sposób, jak ja to robię, no to kurs analizy technicznej bardzo przydatna rzecz. Dzisiaj przejdziemy sobie do adresów na Glassnode. Zaczynamy od adresów 1 Bitcoin, 1 Bitcoin i więcej lub równo jednemu Bitcoinowi. Tych adresów na chwilę obecną nie ma korekty, cały czas to gdzieś tutaj takie wyhamowanie jest, ale nie ma jakiejś tutaj sprzedaży. Adresy 10 BTC, również nic się tutaj nie dzieje po tym szybkim wzroście. Nie nastąpił jakiś szybki spadek, więc tutaj jest ok. Adresy 100. Na chwilę obecną coś tam już zaczyna jakby iść to w górę. Spadków tutaj nie ma. Adresy 1K po chwilowej korekcie też coś tu odrabiamy w górę. No i adresy 10K i więcej. Tutaj był spadek, czyli tutaj ewidentnie no być może te największe adresy sprzedawały. Tutaj było ich 91 przed tymi spadkami, a na chwilę obecną jest 88, więc troszkę nam się tutaj sytuacja skurczyła. Lecimy sobie do wylosowania jednej osoby, która, że tak powiem, sobie zgarnie dostęp do grupy. Więc tutaj wklejam duplikata, <laughs> komentarze zduplikowane sobie tutaj wyłączamy. 88 i to jest Bartłomiej K. Jeszcze trochę w dół i wybicie. Tak myślisz, Bartłomiej? No to zobaczymy, czy tak będzie. <laughs> Tutaj Bartłomiej, odezwij się, jeżeli nie jesteś na grupie, no to dostaniesz zaproszenie. Lecimy sobie do analizy. Tak, odnośnie BTC. Odnośnie BTC, odnośnie BTC. Tu nasze pozycje short są z tego miejsca również. Teraz tak, mówiłem Wam, że BTC musi zrobić tą korektę, znaczy zrobić musi. Dobrze by było, gdyby zrobił, natomiast nie zrobił jeszcze, prawda? Więc tutaj jeszcze na chwilę obecną cały czas ciągniemy swing spadkowy. Tutaj tym wybiciem no, jest lekka nadzieja na to, że Zrobimy to odreagowanie, czyli to odreagowanie takie najmniejsze przynajmniej, prawda? I tutaj na razie na tą chwilę tylko i wyłącznie liczyłbym na to odreagowanie, prawda? Żeby tu coś się więcej zbudowało wzrostowego, no to na razie nie ma do tego przesłanek. Ogólnie rzecz biorąc nie ma przesłanek na razie do wzrostów. I gdzieś tam małe wzrosty wykorzystaliśmy w ciągu tego tygodnia. Gdzieś tam takie małe procenciki udało się wykorzystać. Natomiast tutaj na chwilę obecną mamy ruch trójfalowy, czyli zwykłe ABC, czyli zwykła korekta prosta, która mogłaby się tu zakończyć i trend mógłby zostać kontynuowany w dół, prawda? I tutaj teraz patrząc na to, co mamy, no to na chwilę obecną mamy pierwszą falę w dół, pierwsze małe odreagowanie i być może kolejne, kolejne, kolejne spadki. Tutaj ważne jest w tym akurat ruchu, to jest bardzo lokalnie, bo tutaj Wam bardzo lokalnie to przedstawiam, prawda? Przebicie tego dołka, prawda? Więc tutaj to przebicie tego dołka będzie oznaczać kolejną falę w dół. Natomiast ogólnie rzecz biorąc ważny jest ten dołek. Okay? Jeżeli tutaj chcielibyśmy tą korektę powtarzać, czyli dokładnie to, to ten dołek nie może zostać tutaj w tym momencie przebity. Okay? Więc na chwilę obecną bez wyraźnej dynamiki, bez wyraźnych jakichś oznak wzrostowych, na chwilę obecną dalej podtrzymujemy negatywny sentyment, sentyment spadkowy. No nie ma się tutaj w zasadzie czemu dziwić. Zaczęliśmy go, no tak jak zaczęliśmy, prawda? Więc tutaj wszystko mówiłem co i jak wcześniej. Natomiast, tak jak mówię, tutaj jeszcze możemy, jeżeli nie złamiemy tego dołka, jeżeli złamiemy, to też jeszcze możemy tutaj tą korektę, znaczy no będzie niżej oczywiście, prawda? Ale tą korektę jeszcze powtórzyć i dopiero jak powtórzymy tą korektę, będzie, że tak powiem, troszkę sytuacja jaśniejsza, ale ogólnie rzecz biorąc, no jeżeli ten dołek zostanie przełamany, to trzeba będzie się liczyć tutaj z retestem tej linii trendu, ok? Z retestem tej linii trendu, a może i jeszcze niżej. Tutaj będziemy sobie strefy wejścia ewentualne robić. Więc BTC na chwilę obecną czekamy na tą korektę one to one i jeżeli ona się powtórzy, będziemy widzieć, jak ona będzie wyglądać, no to będziemy też podejmować ewentualnie dalsze decyzje. ETH, no tutaj troszkę zamieszane, prawda? Na Ethereum troszkę zamieszane. Więc na chwilę obecną tak, myśmy tutaj zajmowali pozycję short, czyli dokładnie rzecz biorąc w tym momencie i tutaj ta korekta się bardzo ładnie powtórzyła, prawda? Tutaj dodatkowo mieliśmy jakieś mierzenia, chyba wewnętrzne.
Czy coś takiego, czy zewnętrzne, już nie pamiętam. Natomiast ona się tu ogólnie powtórzyła. Na chwilę obecną jesteśmy w tej pozycji short. Natomiast tutaj też, żeby ten short był skuteczny, to też musimy mieć wybity ten dołek i tutaj takie zatrzymanie to jest 2871. Tutaj bym widział na ETH jakieś tam zatrzymanko małe, ale to też raczej nic dużego, więc na chwilę obecną pozycję w dół. Z takich rzeczy ciekawych, no to NEAR. Tutaj jest podejrzenie RGR-a. My tutaj lekkie pozycje X1, X1, X1 pod grę w dół. Natomiast jeżeli to się będzie wypełniać, no to tutaj target spadkowy dla tej monety to jest takie minimum 20%, prawda? Czyli tutaj taki spadek rzędu 20% byłby na tym niże, więc tutaj jak ktoś potrafi grać shorty, to można by się tym zainteresować, aczkolwiek tutaj też jeszcze potwierdzenia spadkowego nie ma, bo tutaj, żeby takie potwierdzenie spadkowe było, no to musi być wybity w tym przypadku ten dołek w dół, no i oczywiście ta trendlinia, po czym będzie jakiś tam retest i będziemy ewentualnie spadać. I z takich monet jeszcze bardzo ciekawych to WING, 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 WING. WING robi duży, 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 duży clean, ok, taki spadkowy, bardzo duży. I teraz tak, osobiście będziemy go łapać pod wybicie tego cleana, ponieważ tutaj targety zarobkowe, że tak powiem, są bardzo, bardzo duże, nawet sięgające 100%. Więc my tu będziemy go gdzieś łapać. Na chwilę obecną, jeżeli ten swing będzie tu postępować, tak, czyli jeżeli będziemy, jeżeli nie wiecie, o czym mówię, <laughs> to niestety nie zrozumiecie. Natomiast jeżeli ten swing będzie postępować, to będziemy tutaj mieć jeszcze jedną falę w górę i będziemy dopiero tutaj ewentualnie, być może jak będzie rynek pozytywny, będziemy atakować dopiero tą trendlinię. To jest jeszcze dużo, dużo czasu na to, prawda? Natomiast już tutaj fajnie byłoby gdzieś się zacząć nie przyłączać, bo tu jeszcze do przyłączenia, że tak powiem, tu będzie, że tak powiem, na tą chwilę jakiś tam jeszcze dobry moment, aczkolwiek i tak ta linia zostanie przeniesiona prawdopodobnie niżej do przyłączania się. Natomiast gdyby były dalsze spadki, no to bardzo fajną strefą jest 6, 1, 8. Ok? I tutaj raczej na 90%, 80% będzie reakcja w górę. Ok? Więc tutaj będziemy próbować, że tak powiem, się przyłączyć wcześniej, czyli przed wybiciem tego klina. Natomiast jeżeli będą spadki, no to jeszcze to potrwa kilka może tygodni nawet, a przynajmniej kilka dni, kilkanaście, Zanim tutaj ewentualnie zaliczymy sobie 6,18, natomiast cały czas tu będę bardzo mocno na grupie skupiał się na tym wingu, ponieważ tak jak mówię, targety tutaj są bardzo duże do zarobku, więc tutaj się opłaca, że tak powiem, przypilnować tą monetę, ok? Ale tak mówię, to jeszcze będziemy się tutaj skupiać. Jak ktoś gra swingi, potrafi grać swingi, no to fajnie będzie sobie tutaj rozegrać tą monetę właśnie swingiem. Dobra, i tyle, i tyle, i tyle. Życzę Wam wesołych świąt. I słuchajcie, słyszymy się na drugi tydzień. Piszcie oczywiście komentarze, też coś będzie do zgarnięcia. No i tyle w zasadzie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.